Ostatnio pokazałem Wam, że do mojego zbioru dołączyła piękna korona z Edwardem siódmym. Dzisiaj troszeczkę więcej na ten temat pokażę Wam kilka innych koron, które w moim zbiorze jest. Pokażę Wam też monetę, która będzie podmieniana, czyli tą monetę, którą miałem. I generalnie powiemy sobie parę słów właśnie na temat koron z Wielkiej Brytanii. Zapraszam Was na odcinek. Witam Was na kanale Srebrne Prowokacje. Pamiętajcie, subskrypcja, dzwoneczek, żeby nie ominęły Was kolejne filmy. Słuchajcie, korony. Bardzo duże monety, monety o wadze dwadzieścia osiem przecinek dwadzieścia osiem grama katalogowo. Jest to srebro próba dziewięćset dwadzieścia pięć i średnica mniej więcej trzydzieści osiem milimetrów. Ta moneta, którą tutaj w tej chwili trzymam w ręce, katalogowo trzydzieści osiem przecinek sześć milimetra. Generalnie to, co najbardziej podoba mi się w tych monetach, to jest właśnie wizerunek świętego Jerzego i smoka. I jest to wizerunek, i tutaj z góry mówię, że ja mam taką tendencję do przekręcania nazwisk. E, tutaj autorem tego wizerunku jest Benedetto Pistrucci, więc jeżeli coś pomyliłem, od razu możecie w komentarzach mnie naprostować. Mm. Piękny wizerunek świętego Jerzego walczącego ze smokiem i nie ukrywam, że właśnie ten wizerunek jest jednym z powodów, dla których zainteresowałem się tymi monetami. Temat generalnie koron jest o tyle ciekawy, że jeżeli sobie właśnie popatrzymy na monety tak scharakteryzowane, czyli o tej wadze, o tej średnicy z tym wizerunkiem, to nie jest ich jakoś specjalnie dużo. Można sobie dosyć łatwo taki zbiorek zbudować. Przy czym znalezienie niektórych z nich w ładnych stanach nie jest takie proste. No i najpierw może tak ogólnie pokażę Wam, co tutaj mam na tacce, a zaraz sobie przejdziemy, bo nie chcę, nie ukrywam, że głównym bohaterem dzisiaj będzie właśnie ta moneta jednokoronowa z tysiąc dziewięćset drugiego roku. Mamy, słuchajcie, dwie monety z Edwardem siódmym. Ta moneta będzie przeznaczona na sprzedaż. Ta jest nowa w zbiorze. Następnie mam trzy monety z królową Wiktorią chronologicznie. One nie są poukładane chron- tutaj chronologicznie. Mamy tak zwaną młodą głowę, tysiąc osiemset czterdziesty siódmy. No i ta niestety, trochę, na, trochę no szkoda, że nie ma tutaj tego wizerunku właśnie świętego Jerzego i Smoka. Jest jeszcze królowa Wiktoria, tak zwana gotycka, no ale ona jest poza zasięgiem finansowym, więc o niej nawet nie będę tutaj wspominał. Następnie mamy jubileuszową, też bardzo ładna. Zobaczcie, jaki stan. Tutaj mam osiemset osiemdziesiąty siódmy rok. I tutaj tą starszą już królową Wiktorię. Tą monetę też Wam ostatnio pokazywałem w zestawieniu pięciu najładniejszych monet, które mam, ze względu właśnie na ten wizerunek i na ładną patynkę, która tutaj jest. Poza królową Wiktorią mam jeszcze Jerzego trzeciego.
I na temat tej monety też był całkiem niedawno film, bo udało mi się ją kupić w Łodzi w listopadzie ubiegłego roku. Swoją drogą teraz też będziemy mieli giełdę w Łodzi dwudziestego drugiego marca. Ja się wybieram. Dajcie znać w komentarzach, czy też będziecie. Ta moneta jest troszeczkę bardziej jakby w porównaniu chociażby z tym Edwardem siódmym bardziej przetarta, ale niemniej jednak starsza, bo tutaj mamy rocznik, zaraz żebym nie pomylił, tysiąc osiemset dwudziesty. Też bardzo ładna patynka. Zwróćcie uwagę na tych kilka monet, które tutaj pokazuję. Ta moneta, ta moneta, czy ten Edward, one wszystkie mają bardzo ładną, taką ciemną patynę. No i dwie kolejne monety to są monety z wizerunkiem Jerzego czwartego. I tutaj też mam dwie, ale jedna z nich będzie przeznaczona na sprzedaż. No, zdecydowałem się, że ta zostanie u mnie w zbiorze, ze względu na to, że pomimo tego, że widać, że jest czyszczona, no ale ma troszeczkę lepszy, lepszy detal. tysiąc osiemset dwudziesty pierwszy rok, czyli moneta ma ponad dwieście lat, a ta monetka będzie przeznaczona do sprzedania. No, zwróćcie uwagę, jak ona wygląda. Jest tutaj mocniej przetarta, no ale niemniej jednak jest w całości. Tutaj takie drobne uszkodzenie rantu. Całkiem przyjemna mimo wszystko. Pokażę Wam jeszcze rancik. Ładna monetka, też w takiej ciemniejszej patynce. No ale już przejdźmy teraz do tego Edwarda. Słuchajcie, król Edward siódmy. Generalnie czas panowania to od dwudziestego drugiego stycznia tysiąc dziewięćset pierwszego roku do szóstego maja tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, czyli no, dosyć krótki, biorąc pod uwagę, że był synem królowej Wiktorii, która panowała wcześniej sześćdziesiąt sześćdziesiąt pięć lat, jakoś tak. I tutaj to, co jest ciekawe w przypadku tej monety, że ona była wybijana tylko i wyłącznie w jednym roczniku, to był rocznik tysiąc dziewięćset drugi i nakład tej monety to jest dwieście pięćdziesiąt sześć tysięcy sztuk. No to powoduje, że moneta ta jest rzadka, rzadko występuje i w przeciwieństwie do monet chociażby tutaj królowej Wiktorii, czy nawet jeżeli weźmiemy tutaj Jerzego, Jerzego czwartego, no to tych monet, zwłaszcza w słabszych stanach, bez problemu da się kupić sporo, bym powiedział. I też już trochę mi się przez ręce tych monet przewinęło. Część z nich kupowane było typowo, jako nawet można powiedzieć w cenie srebra. Natomiast tą monetę miałem jedną, która była kupiona bodajże trzy lata temu i powiem Wam szczerze, od tego czasu żadnej sensownej nie udało mi się trafić. No i teraz właśnie coś takiego do mnie wpadło i jak najbardziej jestem zadowolony z zakupu. Jeszcze tutaj powiem Wam, że gdybym chciał taką monetę w stanie menniczym, no bo ta oczywiście mennicza nie jest, to tu widać, widać przetarcia, czy na włosach, czy tutaj na, na brodzie. Jak sobie popatrzymy na smoka, tutaj też Na żebrach, tutaj na mieczu, na hełmie, na torsie tutaj świętego Jerzego. No widać, że ta moneta w obiegu była krótko, ale jednak. Natomiast gdybym chciał taką monetę w stanie menniczym, to jak sprawdzałem za granicą, kilka wystawionych jest, ale to są ceny gdzieś siedemset, osiemset czy nawet powyżej tysiąca euro. No i teraz tak, ta moneta ląduje do mojego zbioru, natomiast ta będzie przeznaczona do sprzedaży. No tutaj już widzicie na pierwszy rzut oka, że jest ona mocniej tutaj przetarta, aczkolwiek też jest w pełni czytelna, nie jest zniszczona. Święty Jerzy, smok też prezentuje się bardzo fajnie. Tutaj jest drobne uszkodzenie, jeżeli chodzi o rant. Napis na rancie czytelny, tutaj też. Jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany tą monetą, to możecie się do mnie odezwać. W opisie pod filmem zamieszczam link, gdzie będzie można sobie zobaczyć właśnie zdjęcie. Jeżeli by Was interesowała ta bądź ta druga korona, możecie się też na maila do mnie odezwać. Dobra, słuchajcie, taki dzisiaj szybki materiał przekrojowy z kilkoma fajnymi monetami. Tak jak powiedziałem na wstępie, temat jest o tyle ciekawy, że jeżeli byśmy sobie odjęli stąd te dwie, no to mamy sześć monet, które prawie że wyczerpują dziewiętnasty wiek, bo tutaj zahaczamy tysiąc dziewięćset drugi, tysiąc dziewięćset, tysiąc dziewięćset drugi. Potem jeszcze były też korony y, troszeczkę y, późniejsze, natomiast no one już tam potem miały też słabszą próbę. Y, ja mam też te, te późniejsze korony, natomiast tutaj jakby skupiam się na tym wieku osiemnastym i dziewiętnastym, bo to jest jakby coś, co mnie najbardziej z tego interesuje. Czyli mamy sześć monet i mamy prawie cały kompletny zbiorek, tak jak powiedziałem, bez korony gotyckiej, która na pewno by tutaj świetnie wyglądała. No ale nie wiem, co musiałbym sprzedać, żeby ją do zbioru dołożyć. Dobra, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego materiału. Zapraszam na kolejne filmy. Cześć.